Połowów z bellyboata. No, dzisiaj pogoda jest już troszkę się załamała. Na razie no, mglisto. Ciepło, ale mglisto. Więc no, zobaczymy. Może, może się dzisiaj jakiegoś szczupłego uda, słuchajcie, złapać. No wczoraj, wczoraj połowiliśmy okonków, drobnych okonków. To właśnie pan się też wodował taką łódeczką i też właśnie się nastawiał na okonki. Ale widziałem spławik z gruntu. Więc rozmawialiśmy właśnie, że okonia jest tutaj drobnego w bród. Natomiast mówi, że za szczupakiem to nie wie gdzie. Rzadko, rzadko trafia. Myślę, że to trzeba, trzeba gdzieś jakąś więcej czasu na to wszystko poświęcić i zbadać sobie ten zbiornik, żeby można było coś powiedzieć, gdzie tam co siedzi, nie? Słuchajcie, zobaczcie, piękna, mglista aura. No, bym powiedział wręcz szczupakowa. Płyniemy sobie, proszę bardzo, całkiem, całkiem szybko, fajnie. Bellyboaty to jest naprawdę świetna sprawa. Jak się tam zrobi widno, to wam troszkę opowiem, jakiego, jakiego belly ja mam i jak z nim tam e, urzęduję. No, a dzisiaj, słuchajcie, tak jak wczoraj zaczynamy, jak mają być okonie, no to okonie od, od okoniówki. Oczywiście nitruś już zdezelowany. Wczoraj jeszcze po południu nitruś czerwony się dość ładnie sprawdzał. No i próbujemy te okonki. Może jakiś tam się chyci. Trochę potrolujemy gumeczką. Już łatwiej sterować zbiornik. Troszkę gdzie te bojki człowiek poznał. Więc już tak.
No to próbujemy. A, jest pasiak. <laughs> Słuchajcie, oczywiście co? Nitro zielony. O, ten już taki, słuchajcie, większy. Zaraz go zmierzymy. Fajny pasiaczek. A, ale żeśmy zmierzyli, że poszedł w siną dal. <laughs> Tak to jest. No, to musieliśmy mieć chwilową przerwę techniczną, słuchajcie, bo no urwało się. Ale, <laughs> mamy następnego pasiaka. O, ten już taki ładniejszy chyba. O, całkiem, całkiem powiem wam. Fajny pasiaczek. Oj. Ten już gruby, fajny. O, super. <laughs> Trafiliśmy w fajne miejsce, ale zobaczcie, jak te okonie głęboko zażerają tą nitro. <laughs> No jest świetne. A, wychodź, wychodź. Gumę mi zeżar. Jakie łapczywe to okonisko. Proszę. Nawet całkiem niezły. Czekaj, zmierzymy cię dzisiaj. No słuchajcie, dwadzieścia trzy i pół centymetra. Piękny okoń. Super. E, chyba mieliśmy. A, jest malutki okonek. Może nie za dużo tutaj czasem biorą, ale są łapczywe i słuchajcie, naprawdę fajne. Ładnie wybarwione te rybki są. Hop, wracaj. Okej, okonek jest, słuchajcie. No, <laughs> jaki maluch. Słuchajcie, przednia zabawa. Drugi dzień na jeziorze Raduńskim. No, a ten troszeczkę taki ciut, ciut większy niż reszta.
Ile ma? A, słuchajcie. osiemnaście. <laughs> Wymiarówka. Można powiedzieć. Na patelnię albo na kotlety. Hej, Karmelek. Cześć! No tato! Tak, mój buziaku. No, cześć!
Ja.